O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj siódmego grudnia. W dzisiejszym filmie taki dzienny vlog wszystkiego. W sumie koteł dogląda, trzeba by dobrze na pewno zapakowane. No, sprawdź, sprawdź, czy coś tam się jeszcze wciśnie. <laughs> Po... Ej! Ze mną nie jedziesz, bo już będzie przeładowane o ciebie. No, pewnie wielu z Was użytkuje jeszcze Passaty na swoich gospodarstwach. No to jest fura wielozadaniowa, ile ten Passat już przewiózł. Niestety jest trochę miękki. Załadowane tutaj ma pięćdziesiąt worków ziemniaka. Zawiózłbym na przyczepce, ale minus pięć trzyma. Muszę jechać z tym tam no, kilka kilometrów, więc no, boję się, żeby przemarzły. Rozłożyłem plandekę i zabrałem furę. No teraz już na pewno resory pękną, jak wejdziesz COVID. Ty! Krz, krz. Ten COVID to jest podróżnik, on już raz jechał. No i tak, w sumie ostatnia partia wczoraj przygotowanego ziemniaka. Wczoraj zrobiliśmy sto siedemdziesiąt worków. Ziemniak schodzi, można powiedzieć, że coraz lepiej. Jakiś tam nowy klient właśnie, do którego jadę. Już któryś raz z rzędu bierze. Wybaczcie za mały nieporządek, późno skończyliśmy, jeszcze ważyliśmy wczoraj. Taka mała aktualizacja. Ziemniaki ze stodoły przewiezione już tutaj w skrzyniach do magazynu. Udało się poustawiać na dwie. Tam cztery palety stoją pojedynczo, bo no nie da się pod tą belką zmieścić. Jesteśmy tutaj zostawieni. Jeszcze trochę ziemniaków leży w magazynie obok. Czerwone i trzy skrzynie Koriny. Także to już wszystko. Powiem Wam, że no tego ziemniaka było sporo, sporo tych ton, ale myślę, że do końca stycznia i towaru nie będzie. Ewentualnie rozważam, żeby mm, powiedzmy zostawić z dziesięć ton typowo na detal i później wiadomo tylko na woreczki tych klientów większych niestety pogonić, pogonić. No po prostu, no nie mam ziemniaka i tyle, no co tutaj więcej kombinować. Za oknem ładnie mrozi, fajny dzień, dzisiaj minus siedem w nocy. Dajcie znać, czy u Was też tak ta zima się zaczyna kręcić. No i coś tam dzisiaj ponawijamy, taki luźny vlog z wszystkiego. Tak, jeszcze by się coś zmieściło. Dobra, wypad. A propos jeszcze przeładowanego Passata, yy, muszę kupić jakiś, kurczę, yy, wóz roboczy z paką. Nie wiem, czy busa jakiegoś, czy może coś typu Lublin z, powiedzmy, chociaż plandeką, tak, żeby wozić te warzywa, a nie brać fury, którą nieraz się jedzie do kościoła. <laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Chlapacze strasznie przycierają. Jakby ich nie było, to by nie tarło. Tata je dokładał, jak kupił Passata, także jakby ich nie było, to by było wszystko dobrze. O, tyle widać w lusterku niestety. Szefie, szalik z kota? Te koty to są niesamowite. Rzeźniczek też jest niesamowity. No nie bój się, nie bój się. No tak. Pyra time.
No, dzionek nam się tutaj kończy ładnie, słonecznie. E, maszyny w hali, częściowo już przygotowane na zimę. Deszczownia, opryskiwacz, pług umyty, ale jeszcze nie zakonserwowany, bo no zimno było, może jutro się e, uda. Anna jeszcze do mycia. E, parę tematów. E, pytacie w komentarzach, Słomek, co robić, sprzedawać, nie sprzedawać, zboże, rzepak. Ciężko cokolwiek doradzić, tak? E, podczas żniw, gdzie mówiłem, że e, zobaczycie, pszenica będzie po tysiąc czterysta złotych. No i moje słowa e, się sprawdziły. Był moment, że szło dostać tysiąc czterysta, nawet trzydzieści za pszenicę paszową. No niestety teraz małe spadki. Pospadało to, stówkę, dobrą stówkę. Czy odbije? Nie wiadomo, ciężko powiedzieć. Jak widać, wcześniej było równo, troszkę tutaj było powiedzmy sprzedane. No i co? Nie wiem, sam nie wiem, co tu robić. No na razie zresztą jeszcze będziemy czekali. Tam w rogu jest trochę rzepaku jeszcze. No i tak to właśnie wygląda. No mój mały drobek niestety. No ale ostatnio, ostatnio, ostatnie dni zamknięty. Wczoraj, dzisiaj. No ponieważ zimno, mróz duży. Takie małe kurki, niech lepiej siedzą w środku na słomie. Gęsiory, w sumie i kaczki tylko wychodziły, kurki i tak były w środku. Czekają na wiosnę, jeszcze chwila. Dzień będzie dłuższy, nie? COVID. Ty, murzynie. Jednak chwila radości, bo ta czarna kurka z przodu mi uciekła. To żeby się nie bawić w jej noszenie, to wypuszczę je i się przejdą na koniec dnia. I na chwilę się schowają. Bardzo lubią orzechy. Co dziwne, ciekawe. O, i kerkucel. Wylęgarkę nową zamówiłem. Będziemy lęgli na wiosnę. Piękne są te kurki, ozdobne. Powiedz, jak go odpalisz, jak on nie odpala? Przypomniało się, że woda w układzie, nie?
Niestety jest ok wszystko, zobacz, chłopcze. Zobacz, wszystko ok.
A jest woda dlatego, że wyrzuca.
Zobacz. Zobacz, widzisz?
Jeszcze chwilę.
Jak się wszanowa.
Rano będzie sztywny.
Wszystko jest ok.
Rano będzie sztywny.
Dłużej trzeba spuścić.
Trzeba upuścić. Ale jakby kurde, panie, że chłodniczki nie zmroziły.
No właśnie. I tak samo w osiemdziesiątce trzeba dolać yy, koncentratu. No wiadomo, żeby zima nie została. Ociapka jednego, drugiego, bądźcie spokojni. A drugi ciapek?
Co drugi ciapek?
Z płynem, nie?
Jaki drugi ciapek? Ja nie wiem, ja nie wiem, co czerwonemu nalałeś.
No żółty. No czerwony ma płyn, nie? A żółty? No to dobrze.
Żółtego jeszcze nie ma.
Trzeba by wstawić cebulę do garażu drugiego, bo w warsztacie zmarznie. Czy nie?
COVID, gdzie idziesz?
No dzisiaj także przygotowuję paszę dla naszych kurniosek. Teraz aktualnie śrutuję pszenicę, przed chwilą ześrutowałem kukurydzę. No i zaraz powiem więcej o recepturce. Co do receptury, bo pewnie zapytacie, to jest taka fermówka, kiedyś mój kolega miał kury na fermie. No i od niego mam przepis, pięćdziesiąt kilo kukurydzy, sześćdziesiąt kilo pszenicy, dwadzieścia pięć kilo soi, yy, tak, dziesięć kilo yy, kredy jeziornej, takiej grubszej, żeby skorupka była mocna, tak to wygląda. Do tego yy, oczywiście dziesięć procent koncentratu, yy, akurat woreczek na tą porcję koncentratu z The House'a. Yy, no i mówię kukurydza. A susz z lucerny jeszcze tutaj mam, to tam dla smakowitości i zdrowotności. Tak o, bardzo fajnie pachnie. A i witaminy z Dolfosu. No i taki miks przemieszane i dla kurek, i nieśność na fajnym poziomie. Tak jakby ktoś chciał, to sprzedałem właśnie fermową receptę. No nieraz pracę na wysokościach, ładowarka do wszystkiego. Trzeba było zdjąć słomę, którą w żniwa zwoziliśmy również dla kurek. Pieski mają świeżo pościelone. W domu cieplutko. Wczoraj też woziłem drzewo do rozpałki, bo ogólnie palimy węglem. Szefu ze sterami. Przyczepy dwie jeszcze do mycia. No ale już bliżej jak dalej, zima w końcu. No i w końcu nie ma błota, idzie przejść wszędzie, nie? Kruszyna. No i tak, lecimy z tematem sortowania. Szwagier nakłada. Tata niestety musi tam przy sicie nadzorować, bo jak jest drobny ziemniak, akurat teraz jedziemy taką przyczepę z największego piachu, gdzie jeszcze częściowo wody nie było. E, sito się zakleja, trzeba trochę tam przepychać. Mama z Oliwią tutaj e, sortują. E, dość dużo drobnego odchodzi, ale dzięki temu też nie ma zielonych, bo aż tyle w Rydlinie nie było.
E, dzisiaj do zrobienia jakieś dwieście woreczków, także moment opanujemy. E, tak, tutaj dzisiaj grzanie gazowe na nogi, jak się stoi dwie trzy godziny, no to niestety zimno się robi, tym co stoją bez ruchu. No i powoli, powoli ziemniak ubywa. Ostatnie ziemniaki z przyczep wysypane. E, tam są z piasku, tutaj już z mocniejszej ziemi widać, że to jest gruby ziemniak, ten gruby trafi do szkoły, e, ten drobniejszy dla zwykłego konsumenta. Odkładam telefon, jeszcze może do Was wrócę zaraz. Nic się nie zmarnuje, nawet dynia, która została. Dwie tony dyni. Gęsi to skubią takie kawły grube, że szok. O, części z Grimme zostały. Jadę z wypróżnioną łyżką. Dzisiaj akurat znajomy... E, o, się lód zarwał. Znajomy dzisiaj nie zabrał ziemniaków, bo e, w poniedziałek robiliśmy też kilka ton pyry, no i dość sporo odpadów zawiozłem w poniedziałek. To, czego nie bierze, to po prostu trafia na kompost. Za rok to wywieziemy. E, ale w sumie na zakończenie tego vloga, w sumie nie o tym, e, chciałem podpytać, czy ktoś z Was użytkuje e, stare Fendy Favority na Vario, model osiem dwa cztery osiem dwa sześć dziewięć dwa cztery i powiedzcie, jakie największe przebiegi u Was pracują, czy przy zakupie, bo mam coś takiego na oku, bać się przebiegu rzędu no niespełna trzydziestu tysięcy godzin w takim Fendzie. Silnik dzwon po remoncie, e, ogólnie cały ciągnik wygląda ok. No i pytanie, czy coś takiego, czy może, może jednak za, za gruby taki przebieg. Myślę, że chyba nie ma się czego bać. I to tyle w dzisiejszym vlogu. Trzymajcie się, na razie, cześć.